Witam Ciebie w dwudziestym czwartym odcinku wakacyjnego challenge'u z F L Studio. Dzisiaj pokażę Ci, jak sprawić, aby F L poruszał się na playliście podczas odtwarzania numeru. No bo czasem mamy taką sytuację, że przyjdzie do nas znajomy, chcemy pokazać mu numer i chcielibyśmy zrobić, aby ten F L się tak po prostu płynnie suwał, kiedy będziemy odtwarzali nasz numer. No i co się stanie, kiedy normalnie kliknęlibyśmy sobie spację? No F L zacznie odtwarzać nasz dźwięk, ale się jakoś tak nie przesuwa, na przykład chcemy pójść dalej na playlistę, nie chcemy używać myszki, żeby przesuwać projekt i robić różnych takich rzeczy, żeby po prostu to pokazać. I jak to robimy w F L-u? U góry mamy bezpośrednio taką strzałkę. Najedźmy na nią, kliknijmy sobie prawy przycisk myszy i aplikujmy sobie tą funkcję. I w tym momencie, kiedy klikniemy moment, od którego chcemy, żeby F L odtwarzał, czyli na przykład od naszego intra, no to w tym momencie klikając tą funkcję, F L Studio będzie się poruszał wraz z odtwarzaniem numeru. Także jest to bardzo przydatna funkcja w F L-u, kiedy chcemy na przykład komuś zaprezentować nasz numer, aby on się poruszał.